W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowaliśmy spadek zużycia energii elektrycznej o kilka procent, który dotyczył właściwie każdej grupy odbiorców, i gospodarstw domowych, i małego, średniego biznesu, i tych największych odbiorców, e, przemysłowych. Em, można oczywiście się spodziewać, że odbiorcy domowi w coraz większym stopniu wykorzystują energię produkowaną, e, na dachach własnych domów z fotowoltaiki i stąd też mniejszy pobór z sieci. Natomiast w tych danych, które publikują Polskie Sieci Elektroenergetyczne, em, jest już ta autokonsumpcja uwzględniona, tak więc prawdopodobnie, e, widzimy też efekt, mm, oszczędzania energii elektrycznej u odbiorców. E, W zeszłym roku pamiętajmy, że oszczędzając dziesięć procent zużycia można, e, było liczyć na to, że w tym roku zapłacimy niższe rachunki za energię elektryczną o dziesięć procent, co mogło zmotywować część odbiorców. E, Te ulgi, jakie zobaczymy na, e, rachunkach w gospodarstwach domowych, będą naliczane automatycznie, więc, e, nie będziemy musieli o nie, e, już specjalnie występować. Natomiast sam spadek zużycia, e, energii u wszystkich krajowych odbiorców, e, no, wynika zapewne z jednej strony z wysokich cen i chęci oszczędzania, e, no i z drugiej strony też, e, być może ograniczania części działalności gospodarczej przez, e, firmy w związku z utratą konkurencyjności wynikającą z tych wysokich cen.